Ziemia. Trzecia planeta od Słońca. Wiemy o niej naprawdę dużo z samych obserwacji. Każdy z nas wie, że mamy tutaj własną grawitację, atmosferę i cywilizację. Nie jest dla nas też niczym nowym to, że posiadamy Księżyc. No może posiadamy to trochę za dużo powiedziane. Nie jest on niczyją własnością i nikt nie może go sobie przywłaszczyć. Informuje nas o tym traktat o przestrzeni kosmicznej O N Z z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, mówiący o tym, że przestrzeń kosmiczna, łącznie z Księżycem i innymi ciałami niebieskimi, nie podlega zawłaszczeniu przez państwa ani poprzez ogłoszenie suwerenności, ani w drodze użytkowania lub okupacji, ani w jakikolwiek inny sposób. Możliwe są jednak badania z nim związane. Ludzkość od wieków obserwuje Księżyc i zadaje sobie wiele pytań. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku wysłaliśmy w jego kierunku pierwszą sondę kosmiczną, która była tylko zapowiedzią dalszego wyścigu kosmicznego i pierwszym krokiem do eksploracji przestrzeni kosmicznej. No ale dobra, czym był ten kosmiczny wyścig? Była to część zimnej wojny przeprowadzonej pomiędzy Związkiem Radzieckim a Stanami Zjednoczonymi, w której państwa rywalizowały, kto pierwszy podbije kosmos. Dnia dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku od godziny dwudziestej pierwszej siedemnaście czasu U T C amerykańska misja Apollo jedenaście wylądowała na Księżycu, tworząc tym samym historię ludzkości. Do tej pory po Księżycu chodziło tylko dwanaście osób i byli to wyłącznie amerykańscy obywatele. No ale czym jest dokładnie Księżyc i do czego jest on nam potrzebny? Odpowiedzi na to pytanie ludzie szukali od wieków. Jeden z angielskich pisarzy w tysiąc pięćset czterdziestym szóstym roku nawet pokusił się o stwierdzenie, że jest on zrobiony z sera. Księżyc jest naturalnym satelitą Ziemi, zbudowany głównie z tlenu, krzemu, żelaza, wapnia oraz glinu. Tak jak Ziemia, posiada pole grawitacyjne, magnetyczne oraz swoją atmosferę, ale w porównaniu do naszej planety nie są one aż tak duże. Niestety oddala się on od nas co roku o około trzy i pół centymetra. Jest on mniej więcej wielkości kontynentu afrykańskiego, a temperatury wahają się tam od minus dwustu trzydziestu trzech do plus stu dwudziestu trzech stopni Celsjusza. No dobra, no ale jakie zastosowanie ma on dla naszej planety? Pierwszym z nich są pływy wody, która jest przyciągana przez grawitację Księżyca, powodującą podnoszenie i obniżenie poziomu wody, na przykład w zatokach. Najlepszym przykładem działania pływów jest Zatoka Fundy w Kanadzie. Drugim zastosowaniem Księżyca jest więź grawitacji Ziemi i Księżyca, dzięki której nasza planeta jest odchylona od pionu o około dwadzieścia trzy stopnie, dzięki czemu mamy pory roku i w miarę stałe temperatury. Księżyc jest też naszą tarczą. Jego pole grawitacyjne wyłapuje meteoryty, które uderzają w jego powierzchnię zamiast naszą. Ataki takie są od strony zewnętrznej, czyli z głębi kosmosu, co znaczy, że uderzają one w ciemną stronę Księżyca, która jest niewidoczna z Ziemi. Jest to bardzo dobra formacja obronna, ale nie wyłapuje wszystkiego. Przykładem tego może być krytyczne uszkodzenie rosyjskiej stacji kosmicznej Sojuz M S dwadzieścia dwa przez meteoryt, które miało miejsce miesiąc temu, czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Następnym efektem działania Księżyca na Ziemię jest hamowanie jej długości pełnego obiegu wokół własnej osi. Jest ono niesamowicie małe, bo przez sto tysięcy lat wydłuża dobę zaledwie o jedną sekundę. Tak daleko, taki mały, a to właśnie przez niego możemy mieć problemy ze snem. Kiedy jest w nowiu, powoduje zmiany ciśnienia atmosferycznego i wilgotności powietrza, mogące niektórym ludziom przeszkadzać w zaśnięciu oraz w codziennym funkcjonowaniu, na przykład ze względu na bóle głowy. To teraz porozmawiamy o rozmiarach, więc jakiej wielkości jest naprawdę Księżyc? Przecież widzieliśmy go tyle razy w różnych odmianach. W Wikipedii mogę przeczytać jakieś numerki, które i tak mi nic nie powiedzą, więc myślę, że stwierdzenie, że cztery księżyce to średnica Ziemi, a pięćdziesiąt księżycy to objętość kuli ziemskiej, będzie bardziej na miejscu. No ale raz wygląda tak, raz wygląda tak, więc o co chodzi? Zmiany takie nazywamy fazami Księżyca i są one zależne od położenia Księżyca względem Ziemi a Słońca. Wyróżniamy cztery fazy Księżyca: nów, kwadrę pierwszą, pełnię oraz kwadrę ostatnią. No dobra, ale co z kolorem i wielkością? W przeszłości uważano, że czerwony księżyc zwiastuje przelew krwi, bądź gniew bogów, czy coś takiego. W praktyce odpowiedź jest nieco łagodniejsza. Kolor taki jest spowodowany rozpraszaniem światła niebieskiego i zielonego przez atmosferę Ziemi, co powoduje odbijanie czerwonych fal świetlnych od powierzchni Księżyca. Księżyc posiada swoje wzloty i upadki, raz jest większy, raz mniejszy. Jest to spowodowane eliptyczną orbitą, dzięki której raz do nas przelatuje, a potem sobie odlatuje, no, no i tak w kółko. Spotykamy się także z zaćmieniami Księżyca, jak i Słońca. Występują one ze względu na przysłanianie światła słonecznego. Jeśli to Ziemia przysłania światło, to mamy zaćmienie Księżyca. Jeśli jest na odwrót, to zaćmienie Słońca. Okej, ale czy nasz Księżyc jest jedynym naturalnym satelitą Ziemi? Przez lata obserwowania nieba zauważyliśmy wiele, naprawdę wiele latających obiektów. Niektóre z nich nawet zaczęły krążyć wokół Ziemi. Jednym z takich satelit jest dwa tysiące dwadzieścia C D trzy, odkryty przez astronomów z Arizony. Jeden z nich był Polak, Kacper Wierzchoś. Obiekt ten jest mini księżycem i najprawdopodobniej za parę miesięcy zmieni swoją orbitę ze względu na grawitację naszego głównego księżyca. dwa tysiące dwadzieścia C D trzy nie był takim pierwszym mini księżycem. czternaście lat temu w polu ziemskiej grawitacji przez rok znajdowała się także asteroida R H sto dwadzieścia. Znamy też inne ziemskie księżyce. Zaobserwowane one zostały w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku przez polskiego astronoma Kazimierza Kordylewskiego i zostały one nazwane na cześć księżycami Kordylewskiego. Są to dwa obłoki pyłowe obiegające Ziemię na punktach libracyjnych orbity Księżyca L cztery i L pięć. No dużo wam o nich nie powiem, bo to są po prostu punkty na orbicie, więc no macie tutaj zdjęcie i, i tyle. Kordylewski chciał, aby zostały nazwane księżycami Polski, jednak to się nie przyjęło. Księżyce zostały zatwierdzone po jego śmierci w dwa tysiące osiemnastym roku. Sam Kordylewski został odznaczony brązowym medalem NASA, Złotym Krzyżem Zasługi, medalem Komisji Edukacji Narodowej, medalem pięciosetlecia urodzin Kopernika oraz Krzyżem Kawalerskim Orderu Polonia Restituta.
No i tak na zakończenie. Czemu te wszystkie zdjęcia nieba i księżycu wyglądają tak ładnie? Gdzie w tym wszystkim jest haczyk? Jest to spowodowane zjawiskiem nazywanym zanieczyszczeniami świetlnymi. Sprawia ono, że nadmiar emisji światła uniemożliwia obserwowanie pełnego nieba w nocy. Do obserwacji gwiazd, księżyca, jak i samego nieba najlepiej wybrać miejsce, które jest daleko od dużych miast i źródeł światła.